Decydując się na wybór okien w okleinie drewnopodobnej, do dyspozycji mamy całkiem sporą paletę barw. Od bardzo jasnych tonacji do ciemnych, przypominających kolor czekolady. Dlaczego zatem warto akurat zwrócić uwagę na kolor złoty dąb i czy jest coś, co go wyróżnia na tle innych barw? Ja jestem Patryk i pozwól, że posłużę radą. Ciągle zmieniające się trendy w architekturze sprawiają, że złoty dąb jest coraz rzadziej spotykanym wyborem na nowych domach. Jednak nie oznacza to, że nikt ich nie wybiera, bo to nieprawda. Nadal spora część inwestorów decyduje się właśnie na ten kolor przez to, że pasuje on do domów w stylu klasycznym. Zatem jak wygląda złoty dąb? Jest to ciepły odcień brązu z domieszką koloru żółtego i pomarańczowego, a jego struktura przypomina usłojenie, jak sama nazwa wskazuje, dębu w jasnych odcieniach. Jego przyjemna, ciepła barwa sprawia, że wnętrza wydają się bardziej naturalne i przytulne. Właśnie dlatego ten kolor przez ostatnie kilkanaście lat cieszył się sporą popularnością wśród decydujących się na budowę domu, ponieważ można było go łatwo dopasować do klasycznych wnętrz, jak i do tych bardziej eleganckich. Często jest mylony z kolorem Winchester, który pomimo kilku podobieństw posiada również sporo różnic. Więcej na temat koloru Winchester dowiesz się z mojego innego filmu. Warto pamiętać, że jeśli wybierasz stolarkę w okleinie o konkretnym kolorze, to inne elementy typu drzwi, brama garażowa, parapety warto wybrać u tego samego dostawcy, żeby kolor stolarki w Twoim domu był jednolity. Ważne jest również, aby dobrze dopasować kolor stolarki do elewacji budynku. W tej kwestii dobrze będzie zapoznać się z gotowymi projektami domów albo kontakt z projektantem domów. Natomiast najczęściej architekci łączą okna złoty dąb z elewacją w białych odcieniach. No dobrze, ale czy do środka złoty dąb też będzie pasował? Jeżeli ściany w pomieszczeniu pomalowane są również w odcieniach bieli, to jak najbardziej tak. Kolor ten pasuje do klasycznego wystroju salonu, dlatego łatwo dopasujesz go do białego, beżowego czy kremowego koloru ścian. Natomiast podłogę, meble i różnego rodzaju elementy dekoracyjne dobrze będzie dopasować w ciepłych odcieniach drewna. Pomimo mniejszej popularności, to okna w kolorze złoty dąb plasują się nadal wysoko w rankingach. Jesteś zainteresowany zakupem okien właśnie w tym kolorze? A może chciałbyś sprawdzić inne? W takim razie odsyłam Cię do naszego konfiguratora, dzięki któremu samodzielnie skonstruujesz wymarzone okna do swojego domu. Zachęcam Cię również do subskrypcji naszego kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów z dziedziny stolarki otworowej. Ja jestem Patryk i właśnie posłużyłem Ci radą.